Wie pan, jestem trzy miesiące w Sejmie i uświadomiłem sobie banalną rzecz, że jest robione wszystko i nawet wiem przez kogo, abym nigdy w życiu więcej posłem nie był. Niestety, smutna prawda. Jak Polacy jak będą chcieli, tak będą mieli. Tylko ja chcę już dzisiaj powiedzieć, że jeśli w listopadzie tego roku, dwa tysiące dziewiętnastego, Polacy się w pewnym momencie obudzą i zadadzą takie proste pytanie, ale gdzie jest pan Robert Majka? Ja się nie narzucam. Od razu mówię, nie narzucam się, nie to nie. Tylko żeby nikt nie, później nie narzekał, że mnie nie ma w Sejmie. Nie ma sprawy. Ja to z pokorą przyjmuję, nie ma sprawy. Okej. Tylko żeby nie było później, bo ktoś powie, że ja powinienem się rozpychać, prawda, tak jak inni. Ja się nie rozpycham, wie pan. Ja robię swoje. To, co do mnie należy.